Okay, now freak my shit, freak my shit, freak my shit, bitch, freak my shit, freak my shit, freak my shit, freak my shit, bitch, freak my shit. Said I'm about to fuck who I'm dancing with. I'm about to fuck who I'm dancing with.
Szkoły ponadgimnazjalne rozpoczęły walkę o przyszłych uczniów. Z przygotowaną ofertą edukacyjną gimnazjaliści mogą zapoznać się m.in. w trakcie dni otwartych organizowanych przez placówki. W piątek 27 marca trzecioklasistów zaprosiło do siebie trzecie liceum ogólnokształcące z ulicy Nadrzecznej, które od września funkcjonować będzie jako zespół szkół ponadgimnazjalnych nr 8.
Zorganizowaliśmy wiele prezentacji. Prezentacje te to naszych kół zainteresowań, pracowni szkolnych, Szkolnego Centrum Wolontariatu, klubu żeglarskiego, klubu turystycznego. Odbywały się ciekawe doświadczenia chemiczne. Zorganizowaliśmy w tym dniu turniej szkół gimnazjalnych w piłce siatkowej chłopców. Grał zespół wokalny złożony z naszych uczniów, wiele, wiele jeszcze innych atrakcji, a wszystko to po to, żeby zainteresować i zachęcić uczniów gimnazjów naszą ofertą kształcenia, a w naborze na nowy rok szkolny 2015-16 mamy dwie klasy licealne w trzecim liceum. To jest klasa przyrodnicza z rozszerzonymi przedmiotami biologią i chemią, z językiem włoskim i klasa europejska z rozszerzonymi przedmiotami wiedzą o społeczeństwie i geografią. Poza tym, i to jest nowość, w strukturze technikum numer 6 utworzonego z siedzibą tutaj na Nadrzecznej zabiegamy o utworzenie dwóch klas dwuzawodowych technikum. Pierwsza to będzie technik budownictwa i technik urządzeń sanitarnych. Ta druga to technik urządzeń i systemów energetyki odnawialnej i technik architektury krajobrazu. Pomimo wszystko i pomimo to, co działo się gdzieś w latach ubiegłych z tymi kierunkami kształcenia, to chyba najważniejsze jest to, że posiadamy bardzo dobre warunki, bardzo dobrą bazę dydaktyczną, posiadamy wysoko wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną i posiadamy wiedzę, jak spowodować, żeby odtworzyć jakość i prestiż naszym technikom. Wiemy, jak to zrobić, będziemy to robić.
Podczas dnia otwartego trzecie LO odwiedziło sporo gimnazjalistów nie tylko z tomaszowskich szkół, ale także z okolicznych gmin. Kto nie zdążył się zapoznać z ofertą tej placówki, będzie miał jeszcze okazję. Kolejny dzień otwarty w trzecim LO planowany jest w sobotę 11 kwietnia od godziny 9 do godziny 12.